Miałeś przed chwilą okazję zobaczyć, co tam się wydarzyło przy tej drugiej bramce. Jak teraz oceniasz to już na surowo, to co zobaczyłeś?
No nie wiem, z każdej kamery to jakoś inaczej wygląda i, i ciężko mi powiedzieć, czy, czy była bramka, czy tej bramki nie było, także e, z jednej kamery wyglądało, że, że, że bramka, z drugiej, że już niekoniecznie, także ciężko mi e, cokolwiek o tym powiedzieć. No sędzia niby był najlepiej ustawiony i podjął taką, a nie inną decyzję.
Mhm. A w, co się stało w drugiej połowie? Zaszło z was trochę powietrze, czy?
Nie mam pojęcia. E, no cóż, byliśmy zmotywowani w szatni, nie, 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 nie było jakiegoś przeluźnienia czy coś, a wychodzimy na drugą połowę i tracimy dwie bramki.
Mhm. A miało jakiś wpływ na atmosferę w szatni i ogólnie w drużynie odejście Niki i Patryka, czy nie bardzo?
No, takie jest ży- życie piłkarzy, klubów i tak dalej, bo za, za jednych zawodników się kupuje, drugich się sprzedaje. Transfery są zawsze, także musieliśmy z tym po prostu się oswoić i po prostu trener musiał wybrać do gry innych zawodników i to wszystko.